Witam, ja jestem Chiro i zapraszam Was do przeglądu gier z Xboxa.
Amadeus the Wizard was asleep in his cottage.
Pierwszą grą będzie Trine 2. Tak. Trine 2 to jest platformówka, którą pewnie każdy kojarzy, chociaż albo niektórzy pewnie też grali w Trine 1, czy choćby tego Trine 2. Jest to, no jakby ktoś nie wiedział, to to jest gra strategiczna, logiczna. No teraz akurat jestem magiem, który się nazywa Amadeus, ale są oprócz tego dwie postacie, złodziejka Zoe i rycerz Pontius. No i co? Jak widzicie, grafika jest fajna, cukierkowa, ja bardzo takie lubię. Mi się bardzo podoba ta gra. Trzeba się trochę namyśleć, ale jest ciekawa. O, uciekła. Bąbelek uciekł. A, nie udało się skoczyć. No trudno. Trudno, no nic. Co poradzimy. No. No i to jest w 2D, znaczy takie 2D. No chyba 2D. Tylko że jest grafika jak na 2D jest przepiękna. Mi się ona bardzo, bardzo podoba. Sterowanie jest fajne, no akurat jestem w jednych z początkowych wersji. Bardzo lubię. Dubbing. Lubię tego gościa, który wszystko tłumaczy.
The path ahead was blocked, but this wouldn't stop the great.
No tak więc powrócę za chwilę. No i już powróciłem. Tak, powróciłem. Teraz z grą Tropico 4. Tropico 4, no to jest podobnie jak w poprzednich odsłonach. Stajemy się dowódcą małego państwa, no i staramy się nad tym państwem zapanować. To jest gra strategiczna, strategiczna, ekonomiczna bardziej. Jest 20 misji bodajże, coś takiego. No to dobra, no to budujemy. No po prostu budujemy budynki, tam jakieś do jedzenia, jakieś ten, no każdy gra w jakąś strategiczną grę.
You'll need blueprints to.
No, Tropico jest ok, ale jakoś tak nie porywa. O, no, trzeba lubić ten gatunek, trzeba lubić takie rzeczy. Jak dla mnie. Okej, jest nawet. Okej, no teraz sobie co wybudujemy. No dobra, teraz może farmę? Jakąś.
No. Jestem na pierwszej misji bodajże, coś takiego. No, jest. Się zaczyna fajnie. Grałem troszeczkę, ale niezbyt długo. Jakoś mnie nie wciągnęło. Ale myślę, że to jest pozycja, jak ktoś ma Xboxa, można i ma fundusze dostępne, czy choćby w demo pograć można. To się opłaca naprawdę, żeby zobaczyć, jak to wygląda. To cześć. No, to jestem z ostatnią grą, jaką jest Warhammer 40 000 Space Marine. No to jest krwawa gra akcji osadzona w trzeciej osobie, jak widać zresztą. No, Space Marine. W Space Marine wcielamy się w postać
Serve the machine god by joining corpse removal crew at your designated evacuation center.
kapitana Titusa, należącego do jednego z legionów imperialnych Marines. No, <laughs> ci żołnierze właśnie w tych takich fajnych skafandrach słyną z tego, że są bardzo wytrzymali i są świetnie przeszkoleni. Jak to tak nas wprowadza w ten świat. Space Marine, co mogę powiedzieć o tej części? No, Warhammera, no mi się nawet podoba, jeżeli ktoś lubi w trzeciej osobie gry akcji, to jak najbardziej zachęcam, żeby zagrać sobie na Xboxie, czy na jakiejś, nie wiem, czy wyszło na inne platformy, ale to raczej większego znaczenia nie ma. O, już jest krew, już się coś robi przynajmniej. Ciekawie się w tą grę gra. No i to chyba, jeżeli chodzi o grę, całkiem fajna, całkiem fajna. Można się troszeczkę, może nie wyluzować, ale można sobie trochę pozabijać. O. Teraz może podsumuję całość tego naszego przeglądu. No to tak, zacznijmy może od Trine'a. Trine. Jak dla mnie najlepsza z tych gier, wszystkich trzech. Bardzo lubię. Osobiście, no nie wiem, jak wy to ocenicie, ale według mnie była to jedna z najlepszych pozycji dzisiaj. Potem było Tropico 4, no nie wciągnęło mnie, ekonomiczna, strategiczna gra. No taka na trzecim miejscu, a na drugim miejscu Warhammer 40 000 mi się bardzo podobał. Nie wiem jak, <clears throat> jeżeli graliście, to możecie ocenić, bo z tego krótkiego filmiku raczej nie za dużo ocenicie. No, tak więc ja się żegnam. Cześć!